Szykujemy sobie ciepłe napoje i śniadanko zaraz, bo pogoda na zewnątrz, no niestety.
Niestety passa sześciu dni bez deszczu minęła.
Sześć dni i znowu zaczyna padać.
I akurat kiedy najbardziej w sumie potrzebujemy dnia bez deszczu, to mamy deszcz.
No niestety, więc musimy zaraz obmyśleć plan.
Pozwoliliśmy się sobie trochę dłużej poleniuchować przez ten deszcz.
Więc jest godzina dziesiąta, a my nadal w przyczepie, co się nigdy nie zdarza.
Dzisiaj u nas dosyć deszczowo, ale my oczywiście się nie poddajemy. Łapiemy tak zwane okienko pogodowe i idziemy dalej, żeby zobaczyć pomnik, ale nie byle jaki, bo w kształcie latarni. Ale uwaga, obawiamy się, że te przejścia są coraz to węższe.
Jesteśmy w płaszczykach, mamy, uwaga, klapeczki, żeby nam nóżki nie zmokły.
Tak, piękne klapeczki.
Kamola przywali, zobaczymy. No troszkę podwiewa, nie? Jak tam?
Trochę wieje.
Jak tam w czasy?
Ciepło!
Ciepło? Trzeba się ubrać. Jak człowiek. O. Można wyglądać?
Tak rzeźko jest.
Rzeźko. A. Rzeźko. Chodźcie tu. Musicie Kwank, kwank, kwank. Kwank, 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 kwank.
Tak, tak, tak.
I to taki, taki mamy sobie pomostek w Lake District. Czyli niby tak ten sam kraj, a jakby dwie różne półkule. Południowa, no, a tu a północna. No jak to się dzieje? Ale Zuzka też
Ja jestem pół na pół.
postrojona konkretnie jest.
Dobra, i takie okoliczności przyrody. Idziemy z parkingu do jaskini, w której kręcono między innymi sceny do drugiej części Wiedźmina. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało z bliska. No to mamy takie przyrodnicze ciekawostki po byłej kopalni łupków. No i co, szukamy jaskini. No ale taki teren jest średnio przyjazny, ale po łupkach też da się chodzić. Po łupkach się da chodzić. O, no i zobaczymy. No chyba udało się znaleźć ścieżkę, która doprowadzi nas do tego stawu z jaskiniami, gdzie kręcono Wiedźmina. Zobaczymy, bo tu nie jest tak łatwo wcale.
Ale to jest na pewno tu.
Czy to Zuzka mówi, że to będzie już tutaj?
Bo już widać tu, pokaż, nawet jest kawałek dźwigu.
No, kawałek dźwigu, który tu został na wieki już.
Tu jest kolejna.
Zobaczymy, bo różnie ludzie o tym miejscu piszą.
Popatrz, tu jest drugi.
Różnie piszą, to my zweryfikujemy te wszystkie informacje. Czy fakty, faktycha tędy? O, kawałek jakiegoś szyny.
Patrz tam na wodospad.
Dobra, to idziemy dalej.
Tutaj już jesteśmy prawie u celu. Już widać jedną dziurę, która jest jednym, jednym z oczu czaszki.
Robin Hood?
Przed chwilą byliśmy tam gdzieś na górze, a teraz jesteśmy tutaj. Tu mamy też pozostałość po dźwigu. I tutaj mamy jeszcze wodospad. Jak się podoba?
No fajnie, ekstra, jak to w kamieniołomie. Mamy Stonehenge w miniaturze.
Pogoda dopisuje znowu. Akurat jak wysiedliśmy z auta, zaczęło znowu padać.
No ale ładnie to wygląda.
Szykujemy sobie obiadek. Dzisiaj sos węgierski razem z makaronem. Do tego jeszcze jest, gotuje się mięso. Każdy z nas, kto chciał, ma jeszcze zupkę ciepłą na gorąco. I w zadatku oczywiście glajcha.
Ja piszę teraz post. Ja tak się zastanawiam, czy zdanie, a jest to także fajne miejsce, czy jest po polsku?
Właśnie byliśmy na krótkiej, a nie każdy był. Byliśmy na krótkiej toalecie. <laughs> A trochę,
Jula, pokaż się.
Trochę mokre jesteś.
że, że troszeczkę te kaftany zmokły tutaj delikatnie, no ale
Już odpalamy farelkę, zaraz będzie sauna <laughs> do suszenia.
tak, zaraz będziemy. A jak tam w korporacji? Pada?
Tak.
Tak.
Tra- trasa się pisze.
Trasa się pisze. Dobra. Robimy spadówkę.